Jestem Lord Hagen, królewski paladyn, wojownik w służbie Innosa i namiestnik Khorinis. Lothar doniósł mi, że chciałeś ze mną rozmawiać. Jesteś tym obcym, który domaga się oka Innosa. Jestem zajętym człowiekiem, więc nie marnuj mojego czasu. Mów od razu, co cię tu sprowadza.
Armie ciemności zbierają się w pobliżu miasta, w Górniczej Dolinie.
W dolinie? Wysłałem tam oddział moich ludzi. Doniesiono mi, że przełęcz jest zajęta przez orków.
Cholera! Trzeba uciekać!
Ale pierwsze słyszę o armiach ciemności. A co to niby za armia?
Stado smoków, którym towarzyszy horda równie groźnych istot.
Smoki? Stare pisma głoszą, że ostatnie smoki widziano setki lat temu.
To już koniec.